Przyszły mi rzeczy, które zamówiłam na festiwal, na który nie pojechałam. Trudno, zrobię sobie w takim razie unboxing. Może coś z tych rzeczy zostawię, może coś oddam, zobaczę. To jest taka sukienka. Ona jest jeansowa, ale jest sukienką. Zaraz wam pokażę, jak ona leży. Moim zdaniem sztos. Fajna jest taka. Bluzeczka z szalikiem. Nie będę tego odrywać, bo nie wiem, czy tego nie oddam, ale macie taką bluzeczkę i do niej jest taki szalik. Też myślę, że fajny. To jest taki topik. On też mi się tak bardzo spodobał. Coś takiego. Też będzie taki krótki, ale nie chce mi się już go mierzyć. No i tu są buty. Zamówiłam dwie pary białych kozaków. Ja zamówiłam specjalnie pod tą sukienkę. Tak się to prezentuje. Nie wiem. Jakoś tak to połączenie mnie urzekło. Jak to wygląda, jak to fituje. Zostawiamy czy oddajemy? Bo nie wiem. Jeszcze mam jedne buty. One wyglądają tak. Nie wiem, bo chyba do tej sukienki pasują bardziej te dłuższe. Chyba, chociaż nie wiem. Albo zostawię te kozaki, albo tamte. Napiszcie. To tyle, bye!